Cześć, witajcie, z tej strony Gibbon i mam dla was kolejną porcję ciekawostek, których mogłeś nie wiedzieć o Minecraft. Na dodatek mam dla was ich aż 39. Za taką dawkę myślę, że należy się łapka w górę, 10 tysięcy i biorę się za kolejny odcinek z tej serii. Dziękuję wszystkim nowym osobom, które dołączyły do armii Nice One, a jeżeli ty chcesz się pojawić w kolejnym odcinku, wystarczy zostawić suba na kanale. Jeszcze mam dla was konkurs, w którym możecie wygrać Minecraft Premium lub Paysoft Carda o wartości 100 zł. Ale żeby mieć szansę wziąć udział w konkursie, musisz posiadać subskrypcję na kanale. Gdzieś w trakcie odcinka zdradzę wam więcej informacji, jak wziąć udział w konkursie, a ja już nie przedłużam i zapraszam na odcinek. Cząsteczki unoszące się wokół enchantingu oraz nazwy zaklęć są literami standardowego alfabetu galaktycznego, który jest prostym szyfrem zastępczym używanym przez komandora Kane'a. Jak dobrze wiemy, możemy założyć zbroję wieśniakowi, która świetnie działa, tyle że nie widać modelu na wieśniaku. Ale czy wiecie, że możemy im również nałożyć głowy mobów? Ten wystający nos to coś pięknego. W Minecrafcie do wersji 14W25A dało się mieć ogień jako przedmiot w ekwipunku i można było go wykorzystać w celu stworzenia chainowej zbroi, ale końcowo opcja została usunięta z Minecrafta i już nie możemy sami wytworzyć tej pięknej zbroi. Ogromne piramidy, które składały się wyłącznie z cegieł, były wykorzystane jako pierwsze struktury w Minecrafcie, na dodatek były mega rzadkie do spotkania. The Farlands to błąd generowania terenu, który występuje miliony bloków od początkowego respa. To w zasadzie krawędź nieskończonego świata Minecraft. We wcześniejszych wersjach Minecrafta creepery różniły się od tych, które możemy zauważyć aktualnie, ponieważ w survival testach creepery zadawały graczowi obrażenia o mocy 4 punktów zdrowia w walce wręcz. Końcowo ta funkcja została usunięta i zamiast zadawać obrażenia wręcz, po prostu wybuchają nam na twarz. Do Minecrafta zostały dodane cząsteczki chodzenia, ale nigdy nie zostały użyte w grze, jednak później posłużyły jako easter egg w snapshocie 20W14, czyli Prima Aprilis. Króliki zmieniają swoją teksturę w zależności od biomu, na którym występują. Na biomie pustynnym są żółte, na biomie zimowym biało-czarne, a na łąkach po prostu brązowe. W pliku tekstur Classic 0.27 Survival Test. Włosy Steve'a są na drugiej warstwie, a nie na pierwszej. Prawdopodobnie był to nieudany test włosów. Więcej żywności uzyskasz, zbierając plony z enchantem Szczęście.
Dźwięk Cave 14 umieszczony na spektrogramie pokaże nam postać, jest to twarz Creepera. W Bedrock Edition strzały z efektami można również uzyskać poprzez użycie strzałek na kocioł zawierający miksturę. W teksturach Guardianów znajdował się nieużywany obszar z napisem Jeb. W Java Edition dorosłe niedźwiedzie polarne atakują każdego lisa, który znajdzie się w pobliżu, a młode naśladują tą czynność, ucząc się przetrwania. Pierwsza wersja Minecrafta, pierwotnie zwana Cave Game, została stworzona w niecałe 6 dni. Dzieci osadników kochają skakać po łóżkach i gdy tylko nie mają co robić, szukają łóżka, aby trochę się pobawić. Wieśniacy mają 7 wariantów skórki w zależności od biomu, na którym się pojawią, a na dodatek zombie villagery również je posiada. Wieśniak, który oddali się o 32 bloki od swojej wioski, zapomina o niej w 6 sekund. W Java Edition wrzucenie trójzębu do Voida skutecznie zniszczy trójząb, przez co nigdy do nas nie wróci. Nawet posiadając lojalność, przepadnie on na zawsze. Każdy pojedynczy blok ramki portalu Endu ma 10% szans na posiadanie oka Endu. Oznacza to, że istnieje 1 na bilion szans na to, że wszystkie 12 ram portalu będą zawierały oko Endu, aktywując portal po pierwszym wygenerowaniu. Kiedy zraniony Hoglin zamieni się w Zoglina, wyleczy się do pełnego HP. W Wooden Mansion znajduje się sekretne pomieszczenie z obsydianową masą w kształcie ośmiościanu, która kryje w sobie bryłę diamentu. Pokoje te mogą powstawać na każdym piętrze. Slab EFO był żartobliwą wersją Slaba wprowadzoną wyłącznie w Java Edition 2.0. Jest to odniesienie do kanału youtubera EFO Slab. W Java Edition 2.0 użycie złotego jabłka na owcy sprawia, że ta zacznie latać, a gdy za często karmimy świnię marchewką, zaczyna tyć i za 10. razem, gdy zostanie nakarmiona, eksploduje. Zmartwione pandy, gdy nadejdzie burza, trzęsą się ze strachu i chowają twarz, zakrywając ją łapami. Czy ktoś z was również boi się burzy? Steve nie dość, że może udźwignąć około 11 bilionów ton, to bez problemu potrafi biegać z tą samą prędkością i skakać jakby nigdy nic. Z taką siłą może bez problemu siłować się z Hulkiem. Ciekawe, czy Avengers kiedyś doda Steve'a do swojego składu? Przecież to taki potężny człowiek.
Podczas rajdu na wieśniaku pojawiają się cząsteczki wody, jakby się pocił ze strachu. Efekt ten nie był planowany, ale najwidoczniej twórcy stwierdzili, że warto go zostawić. Minecraft został zainspirowany przez inne znane gry komputerowe, takie jak Dungeon Keeper, Roller Coaster Tycoon, Infinite Miner i Dwarf Forest. 4 marca 2022 roku prawdopodobnie będzie miał premierę film Minecraft. Portal do Netheru można odpalić przy pomocy łatwopalnych bloków. Użytkownik o niku Billy K otrzymał pelerynę od Mojangu za jego sugestię, aby dodać żółwie do gry, a wygląda ona właśnie w ten oto sposób. Nawet jeśli masz na sobie złotą zbroję, pigliny staną się wrogie, jeśli otworzysz skrzynię, beczkę, shulkera lub ender chesta. Najlepiej to w ogóle przy nich nic nie otwierać. Możemy przełączyć przewód redstone z krzyżyka na kółko, klikając na niego prawym przyciskiem myszy. Rozmnażając brązowe krowy, mamy 1 na 1024 szans, że urodzi się mała muszromowa krowa i na odwrót. Czy ktoś z Was zastanawiał się, jak długi zasięg ma szafa grająca? Jeżeli nie, spokojnie już Ci mówię. Zasięg szafy grającej wynosi 64 bloki, więc naprawdę daleko. Teraz ciekawostka, która mnie osobiście zdziwiła najbardziej, a mianowicie nie można uprawiać sadzonek dżunglowych, gdy obok nich leży śnieg, ale gdy śnieg zniszczymy, to bez problemów wyrośnie nam dżunglowe drzewo. Od wersji 1.12, jeśli dasz zombiakowi diament, już nie otrzymasz osiągnięcia diament dla ciebie, ale za to ja mam dla was konkurs, o którym mówiłem na początku filmu. Jeżeli chcesz mieć szansę go wygrać, wystarczy napisać N1 Team w komentarzu oraz posiadać subskrypcję na kanale. Będąc przy temacie tarczy, zdradzę wam ciekawostkę odnośnie jej wytrzymałości, a mianowicie, aby tarcza się zniszczyła, od wybuchu creepera potrzebne jest 10 eksplozji z naprawdę bliskiego dystansu, a jeżeli chodzi o blazy, muszą one aż 55 razy uderzyć w naszą tarczę, aby ona poległa w walce z tym mobem. Slime, czyli kolejny mob, który nie posiada rąk, a mimo to świetnie potrafi wspinać się po drabinie. Czy to jest normalne? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jak tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę oraz o zostawieniu suba. Cześć!